Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o szczotkowaniu drewna. Takiego materiału jeszcze u mnie na kanale nie było i myślę, że to jest dobry moment, żeby taki materiał nagrać, z tego względu, że trochę tych projektów ze szczotkowaniem robię, trochę już pytań w komentarzach oraz wiadomościach prywatnych zostało mi zadane, więc myślę, że ten film będzie odpowiedzią tych wszystkich, którzy tym się, tym szczotkowaniem się interesują. Ale również w tytule filmu, jak widzicie, mam dla Was kolejne rozdanie. Myślę, że osoby, które do tej pory brały udział w tym, w tych rozdaniach moich, ci co zostali wybrani, na pewno wiedzą, że warto, więc być może i Ty, widzu, powinieneś z tego rozdania skorzystać. Jak zwykle będę miał dla Was małe zadanie, żeby coś wykonać, żeby wziąć udział, ale myślę, że to będzie na tyle proste, że wykonacie i weźmiecie udział w tej zabawie. Oczywiście na końcu Wam powiem, co to będzie, dlatego też warto słuchać uważnie ten materiał. Tym razem mogę zdradzić, że żadnego hasła nie będziecie musieli podawać, będzie zupełnie coś innego, ale to w dalszej części filmu. A teraz przechodzimy do tego tematu, czyli właśnie do szczotkowania drewna. Jak wiecie, we wcześniejszych materiałach, takich, w których wykonałem jakiś mebelek, który szczotkowałem, wykonywałem to właśnie oto taką szczotką. Bardziej to jest polerka, do której była zamontowana szczotka winylowa. Oczywiście, jak pamiętacie, musiałem oczywiście mieć takie okulary, gogle mocne założone, maska, bo to wszystko latało w powietrzu, więc no, żeby gdzieś tam do oczu mi to nie wpadało, żeby cały czas nie wąchać tego, albo raczej nie oddychać tym, tym pyłem, więc dla bezpieczeństwa swoich płuc zakładałem maskę. No i przyszedł czas na, na zmianę i pojawiła się u mnie w warsztacie Satyniarka. Satyniarka właśnie służy do szczotkowania drewna. Tą, którą tutaj mam, jest to satyniarka firmy Yato. Jak widzicie, ona znacznie różni się od tego, co miałem wcześniej. Przede wszystkim pierwsza rzecz, która rzuca nam się w oczy, jest to osłona tego naszego, tej naszej szczotki. To powoduje, że w tym przypadku już na przykład moje gogle mogę zmienić na zwykłe okulary. Oczywiście będę to sprawdzał i testował, ale myślę, że mogę zmienić na zwykłe okulary, ponieważ ta osłona już w znacznym stopniu ochroni mnie przed tym, żeby ten materiał, który będzie szczotkowany, wybierany, nie będzie wyrzucany do góry, tylko będzie wyrzucany pod tą naszą osłonkę i zostanie na dole. Ale tutaj również mamy możliwość, gdzieś to mam przy odkurzaczu, taka jest gumowa na, nakładka, do której możemy przyczepić wąż z odkurzacza. No i ten cały urobek może być wsysany do urządzenia, do odkurzacza. Natomiast wiem, że będę musiał to w jakiś sposób przerobić. Chciałbym, żeby to się bardziej trzymało, ale to nie jest problem. Myślę, że to jest do, do zrobienia. Skoro tyle czasu używałem bez nawet takiej osłony, to raczej nie będzie dla mnie żadnym problemem. Co jeszcze takiego ważnego myślę, że powinienem powiedzieć? No, na pewno ma regulację obrotów. To też jest istotne przy szczotkowaniu, ponieważ nie zawsze chcemy mocno, głęboko gdzieś ten nasz materiał przeszczotkować. Czasami chcemy zrobić to bardzo delikatnie, więc regulując tymi obrotami, zmniejszając obroty, możemy troszeczkę i z mniejszą siłą zrobić delikatne takie przeszczotkowanie. Nie musimy tego zrobić takiego bardzo głębokiego. W zestawie, w którym nam to przychodzi, to przychodzi nam to ze szczotką taką metalową, taką drucianą oraz ze szczotką winylową. Ja oczywiście sobie e, takie coś domówiłem w, w zapasie, bo wiem, że te szczotki się zużywają. Zobaczcie, jak już ta wygląda, e, więc to się zużywa, trzeba to raz na jakiś czas wymienić, więc wziąłem sobie już to z zapasem, żeby mi to starczyło na, na dłużej. Jeżeli chodzi o używanie tej e, maszynki, tu mamy włącznik i mamy blokadę, że nie musimy się skupiać i trzymać cały czas tego e, naszego włącznika, żeby pracować. Możemy to sobie zablokować i w tym momencie e, jesteśmy w stanie bez skupiania się na e, odpalaniu maszyny, na włączeniu maszyny, naszą maszyną pracować. Oczywiście ja tą Szczotkę za chwilę zmienię, pokażę Wam, pokażę Wam jak wygląda zmiana tej szczotki, że to jest banalnie, banalnie proste. Ale zanim to zrobimy, to ja myślę, że przeszczotkujemy kawałek jakiegoś materiału, żeby Wam pokazać, jak ta szczotkarka, jak ta satyniarka spisuje się w praktyce. Także dajcie mi chwilę, znajdę kawałek materiału i widzimy się podczas szczotkowania. Ok, materiał mamy przygotowany. Szczotka w rękę. Przelecimy sobie ten fragment, pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Następnie zmieniamy szczotkę i przelecimy to szczotką winylową. Obroty mam ustawione na najmocniejsze, na szóstkę i zaczynamy. Widać, że ta powierzchnia jest tutaj delikatnie przeszczotkowana. Więc y, zmieniamy sobie naszą szczotkę. Oczywiście należy to robić z maszyną wyłączoną z prądu. Y, tu mamy na imbusa. Poczekajcie, muszę jakiegoś znaleźć. Y, mam. Tu należy też pamiętać, że gwint tu jest w drugą stronę, gdyż ta szczotka albo ta śruba ma mieć takie zastosowanie, że podczas obrotu nam się nie odkręci, tylko się będzie jeszcze dokręcać. Także odkręcamy.
Wyciągamy naszą szczotkę. To trzeba delikatnie, bo te druciki są dość ostre. No i jak widzicie, tutaj w tym miejscu mamy takie metalowe kliny, bym to nazwał. I wkładamy naszą szczotkę, która również ma się kręcić w tą samą stronę co nasza metalowa, więc wkładamy. Sobie można przytrzymać, żeby to było łatwiej. Następnie nasza śruba. No, chyba nie wkręciłem jej dobrze. I gotowe. Yy, mamy to dokręcone. Także zakładam okulary, przedstawię kamerę tak, żebyście lepiej widzieli i przeszczotkujemy sobie to szczotką winylową. Tak jak mogliście widzieć, tak wygląda szczotkowanie tą naszą satyniarką. Oczywiście, jeżeli mamy większą powierzchnię, wiadomo, że robi się to znacznie łatwiej, te ruchy są płynne od końca do końca, ale również czasami takie krótkie elementy musimy wykonać, więc no, też trzeba się pobawić. Porównując to z moją tą polerką, której używałem do szczotkowania, a tą satyniarką, no to różnica jest na pewno spora. Na pewno jestem z niej zadowolony, ponieważ już coś z nią szczotkowałem i naprawdę świetnie to wychodzi. Tam było pełno bałaganu, tego kurzu. Tutaj w tym przypadku tego, tego nie ma. Ta osłonka na pewno pomaga. Także ja jestem zadowolony. Jeżeli ktoś z Was również chciałby swoje mebelki przeszczotkować, no to myślę, że taką satyniarką może to spokojnie robić.
Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to ja postaram się na nie odpowiedzieć. Możecie zadawać w komentarzach, czy też pisać do mnie w wiadomościach prywatnych, w mailu. Postaram się oczywiście na nie odpowiedzieć. I myślę, że możemy teraz powoli przejść do tego, na co Wy również czekacie, czyli nasze rozdanie. Także, żeby nie przeciągać, nie przedłużać, przestawiam kamerę i zaczynamy rozdanie. Dobrze, moi drodzy, więc teraz czas na rozdanie. Jak już się domyślacie, skoro pokazuję Wam satyniarkę z firmy Yato, to właśnie coś od firmy Yato możecie dostać i nie mam dzisiaj dla Was żadnych gadżetów, bo Wy sami będziecie mogli sobie to wybrać właśnie ze strony Yato. E, mają tam naprawdę kilka działów, mają tam B H P, mają tam ogrodowy, narzędzia, e, klucze, różne rzeczy. Wejdziecie sami, zobaczycie i coś sobie będziecie mogli wybrać w określonej kwocie, którą zdradzę Wam właśnie przy finale rozdania. Natomiast co trzeba zrobić? Pięć osób będzie miało taką szansę, taką możliwość, także myślę, że fajnie. Staram się zawsze, żeby to do przynajmniej pięciu osób takie rzeczy trafiały. Co trzeba zrobić? No, tak jak zdradziłem, nie będę żadnych haseł dzisiaj podawał. Mam coś lepszego. Mianowicie, po pierwsze, pod tym filmem komentarz jakikolwiek. Czy Wam się podobało, czy używaliście, czy szczotkowaliście. Zostawiam Wam wolną rękę. Możecie napisać komentarz pod tym filmem, jaki chcecie. Fajnie będzie, jak zostawicie też łapkę w górę. No i teraz zadanie takie troszeczkę trudniejsze, ponieważ trzeba coś wyłapać w moich dwóch filmach, mianowicie o kredensie, część pierwsza i część druga. W tych dwóch filmach wypowiadam słowa. Pierwsze, e, tutaj półek nie będzie i trzeba wiedzieć, w której minucie to się pojawiło. Oraz e, mówię Wam, ile materiału mam do obróbki podczas e, kręcenia tego, tego, tego filmu, więc też to trzeba wyłapać, w której minucie. I jak już to będziecie wiedzieli, piszecie do mnie e, maila e, z odpowiedziami i te osoby, które spełnią te warunki, biorą udział właśnie w rozdaniu. Także myślę, że nie zawiedziecie mnie i weźmiecie czynnie udział w tej zabawie. Oczywiście tradycyjnie myślę, że dam Wam z tydzień czasu, także e, myślę, że po majóweczce e, robimy e, rozstrzygnięcie i wyłowię pięć osób, które będzie mogło coś sobie wybrać z firmy właśnie Yato. Myślę, że chyba jasne wszystko jest i możemy kończyć ten, ten film.
No cóż, niedziela, także ja Wam życzę spokojnej niedzieli, odpoczywajcie. Widzimy się w kolejnym filmie, a być może, być może mi się uda w połowie tygodnia mieć dla Was fajny materiał. Krótki, prosty, ale myślę, że ciekawy. Także jeżeli jesteście ciekawi, to też Was oczywiście zapraszam. Tu Wam obiecywać nie chcę, ale być może się pojawi koło środy. Ja Wam w tym momencie dziękuję. Sęki wióry dziury, do zobaczenia. Cześć!